W tym roku w piękne tereny Czarnorzek i Korczyny przyjechały 34 załogi. Dopisali także kibice, zwłaszcza że organizatorzy przygotowali ciekawą trasę.
Na uczestników czekają specjalne niespodzianki, specjalne atrakcje. Tradycyjnie imprezę rozpoczynamy, tak jak od 5 lat, na torze Cegielnia w Korczynie, gdzie zawodnicy mają do pokonania specjalnie skonfigurowany na tą okazję tor. Każdy, któremu udało się tą próbę ukończyć, udał się na próbę tak zwaną turystyczną, piękną, malowniczą, prowadzącą przez takie miejscowości jak Kombornia, Wola Komborska, Wola Jasienicka, z bardzo trudnymi odcinkami specjalnymi. No, okazuje się, że dzisiaj już właściciele tych pojazdów są doskonale przygotowani, nie tylko jeżeli chodzi o umiejętności, ale także o sprzęt, którym dysponują. Zdecydowana większość pokonała całą trasę, zebrali wszystkie pieczątki. Takie było ich zadanie właśnie, znalezienie i zebranie pieczątek. No i jak widzimy dzisiaj zdecydowana większość z nich stawiła się tutaj w Czarnorzekach na torze, nad którym już od 14 lat odbywają się w niedzielę zlotową dwie próby sportowe.
Po raz szósty jestem na tej imprezie. Wczoraj na torze, na cegielni zaczęło dość padać. Mieliśmy awarię, urwaliśmy sprzęgiełko, ale usunęliśmy to. Także do lasu pojechaliśmy już i pieczątki były fajne, teren też ciekawy. Były trawersy, błoto, kolejnki, no wszystko to, co się lubi. Zebraliśmy komplet pieczątek i czekamy na start teraz.
Dobrze przygotowane samochody, trasy i zgrana załoga to podstawa sukcesu.
W Czarnorzekach zawsze jest super atmosfera i grzechem by było nie przyjechać na tę imprezę.
W porównaniu do poprzedniego roku trasy są o wiele trudniejsze. Przyjechało mniej aut, lecz są bardziej przygotowane i to pozwoliło na wytyczenie trudniejszych, aczkolwiek ciekawszych tras. Bardzo ciekawa była trasa turystyczna. Dziękujemy bardzo sędziemu Rolandowi. Spisał się rzeczywiście. Trasa była super. No i zobaczymy, co będzie dzisiaj, bo też zapowiada się ciekawa rywalizacja.
To była i jest kultowa impreza i kiedyś było może trochę inaczej, było więcej samochodów, więcej załóg, więcej wszystkiego, ale nadal jest kultowa. Wszyscy tutaj doceniają to, co da się tutaj zobaczyć i teren, który tu jest do przejechania. Jest trudny, jest ciężki, ale no nie ma takiego terenu, tak jak na przykład u nas na terenie Mielca.
Pierwsze miejsce zajął Artur Wierdak, drugi był Stanisław Teper, trzeci Bartłomiej Bała. Organizatorzy zapowiadają, że na przyszłoroczną 15. edycję zlotu przygotują jeszcze więcej niespodzianek zarówno dla zawodników, jak i dla widzów.